Omawiając kartę na październik, którą, którą to kartą był Król Kielichów, mówiłam, że w obszarze miłości może ona zwiastować konkretną osobę, która się pojawi w naszym życiu. I, moi drodzy, kartą na listopad jest karta Kochankowie. Więc faktycznie, jeśli, um, jeśli pojawi się ta osoba w październiku, to może być to właśnie ta osoba. Bo nie ma lepszej karty na miłość, jeśli jak karta Kochankowie. Wielkie arkana, czyli taka karta naprawdę pokazująca połączenie duszy. Nie tylko jakiś taki przelotny romans, ale naprawdę coś głębokiego, mistycznego, tantrycznego niemalże. Kochankowie to karta numer sześć Wielkich Arkanów. Szóstka w ogóle jest numerem harmonii, więc to też bardzo pięknie, piękna, piękne przesłanie, jeśli chodzi o listopad. Tak sobie teraz pomyślałam, listopad nie jest w naszym regionie najprzyjemniejszym okresem, więc ta miłość naprawdę może spowodować, że ten listopad będzie niezwykły. Ale nie tylko jeśli chodzi o, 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 przestrzeń, o obszar miłości, ale w ogóle też o te pozostałe nasze obszary. Mamy taką biblijną scenę. Archanioł Gabry, nie Gabriel, Rafael. Archanioł Rafael jest na tej karcie. Gabriel był na karcie um, Sąd Ostateczny, e, e, Odrodzenie. W kwietniu, to była nasza karta na kwiecień. Czyli ciekawe, że ci aniołowie jakoś nam tutaj, te anioły nam tu patronują w tym roku. Tutaj mamy Archanioła Rafaela, błogosławiącego parze, która no, jest tuż przed opuszczeniem raju, wydaje się. Ja sobie tak zawsze wyobrażam, że to jest taka scena decyzji, bo w, kartę, w, karcie, w kartę Kochankowie jest, jest wpisany ten wybór i decyzja. Decyzji, czy zostaję i ulegam tym pięknym, ale bezpiecznemu miejscu, czy idę się rozwijać. Rozwój oznacza trudności, ale, ale też oznacza poznanie, świadomość, zdobycie, uzyskanie świadomości, wiedzy o sobie. Karta, karta Kochankowie, jeśli chodzi o miłość, teraz już przechodzę do omówienia tych trzech konkretnych obszarów. Zawsze mówię, że przede wszystkim nawiązuje, że przede wszystkim przypomina, czy robi taki test, taki, takie sprawdzenie, jak ty się masz ze swoją miłością do siebie. Osoby, które mnie obserwują, to być może wiedzą, że ja karty tarota też traktuję w taki sposób rozwojowy, psychologiczny. I jeśli chcesz stworzyć miłość, żeby stworzyć dojrzałą, dobrą miłość, musisz wypełnić to zadanie. Zobaczcie, jak te karty pięknie się uzupełniają. Jakie to jest to zadanie? Ogarnięcie swoich własnych tematów emocjonalnych. Bycie królem, jeśli chodzi o własne emocje. Nie stworzysz udanego, szczęśliwej, dojrzałej relacji, mając rozgar- rozgardiaż, bałagan w swoich emocjach. Co to znaczy stworzyć, yy, yy, przepracować, dlatego mówiłam o tym, że być może trzeba pójść na, na terapię też. Przepracować rzeczy, które wymagają być przepracowane, żeby nie wnosić ich do relacji. Bo my nieświadomie, jeśli mamy taki bałagan w sobie, wchodzimy w relację, która na początku zawsze jest bardzo uff, nie? Zwłaszcza jak jest takie zakochanie od razu albo bardzo szybko ta relacja się rozwija, to nas zabiera i jest fantastycznie, ale kilka miesięcy mija i już pikujemy w dół, bo w relacjach intymnych zawsze nieświadomie odtwarzamy swoje nieprzepracowane tematy w, z relacjach, z relacji z dzieciństwa, czyli z, nasi, z najważniejszymi dla nas osobami, które nas wychowały. To mogą być nasi, najczęściej to są nasi rodzice biologiczni, ale też to mogą być osoby, które po prostu nas wychowały w tym, w tym pierwszych latach naszego życia. I zawsze ta relacja pokazuje, wyciąga na, ta relacja, ta relacja wyciąga na, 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 na zewnątrz, na wierzch te nieprzepracowane tematy. I ludzie jak o tym, jak tego nie wiedzą, a powinno się to mówić w szkołach, ale jak tego nie wiedzą, to mówią, okej, to nie on, znowu on tam, nie wiem, zdradził mnie, tak się zachował, opuszcza, pije, nie jest taki, a ona, a ona miała być taka super, tak na początku wszystko super wyglądało, a okazało się, że jest zaborcza, zazdrosna i podobnie jak moja poprzednia dziewczyna. No właśnie, dlaczego jak twoja poprzednia dziewczyna? Dlaczego się powtarzają te twoje schematy? I zamiast przystanąć i pomyśleć sobie, właśnie gdybyśmy mieli taką wiedzę ze szkoły, że to nam pokazuje, to co się dzieje w tej relacji, pokazuje mi moje własne braki, to nie do przepracowania, to zamiast, zamiast wziąć się za przepracowanie tego, to co często ludzie robią, zostawiają ten związek, to znowu nie jest to, on jest do bani, ona jest beznadziejna, okazała się okropna, rozstają się i szukają dalej. I w tym kolejnym związku czeka ich najprawdopodobniej te same rozczarowania po jakimś czasie.
Więc to jest, więc, więc mówiąc o miłości, warto, ja zawsze to podkreślam, to jest karta, która też sprawdza, jak ty się masz z miłością własną do siebie, bo to jest podstawa każdej zdrowej relacji intymnej. Jeśli, jeśli e, ty ze sobą samą, ze sobą samym e, nie masz, e, nie masz pogojonych różnych ran z przeszłości, ukochanych, utulonych, nie potrafisz powiedzieć sobie samemu, specjalnie mówię w formie męskiej, bo chyba tu jest trudniej, wiem, bo mój, mój mąż pracuje psychoterapeutycznie z mężczyznami, <laughs> więc wiem coś na ten temat. Jeżeli ty sam ze sobą nie umiesz, nie, nie potrafisz sobie w lustrze powiedzieć, kocham cię stary, jesteś dla mnie ważny, bo to jest taki test na miłość do siebie. U kobiet może jest troszkę łatwiej, bo my łatwiej, jakoś łatwiej mamy w te, mam, potrafimy w te emocje. No to to jest już sygnał numer jeden. Jeżeli sobie nie dajesz, nie umiesz dać miłości, to po pierwsze, jaką miłość możesz dać komuś, a jak, jak, czy ty będziesz potrafił, potrafiła e, dostać miłość, którą otrzymujesz. To jest wszystko powiązane. Więc test numer jeden, czy tam, czy zadanie numer jeden, podstawa, jak ja się mam z miłością do siebie. Ja zawsze o to pytam moich klientów na moich sesjach. Czy nie masz czegoś do przepracowania? Zwłaszcza jeśli to nie jest rozkład na, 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 e, na miłość, na parę, na, na kogoś, tylko na przykład jako rada, co ja potrzebuję teraz, czym się potrzebuję zająć. I jeżeli to mi wychodzi, to często oznacza po prostu, wtedy pytam wprost, jak ty się masz z miłością do siebie. Co robisz, żeby pokazywać sobie miłość dla siebie? Jak dbasz o swoją miłość do siebie? Czy masz wszystko tam doleczone? To, to raz. Jeżeli to jest, jeżeli ten fundament jest, często mówię o tym słowie, ten fundament jest, no to faktycznie ta karta mówi, jesteś gotowa iść dalej. Jesteś gotowa na tą drugą, na tą, na spotkanie z tą drugą osobą, na, na y, danie komuś zdrowej miłości i na dostanie od kogoś, otrzymanie od kogoś zdrowej miłości. Nie takiej, która właśnie wynika, jest tylko taka, na chwilę jest fantastycznie, a potem już się zaczynają schody. Tylko taka, która, oczywiście w każdej relacji będą trudności, ale w zdrowym związku, w takim dojrzałym związku, dojrzałe słowo, do, do, dojrzałość, słowo klucz września, yy, października, tu my jesteśmy w listopadzie, października. W dojrzałym związku, jeśli są te problemy, to ludzie się spotykają, siadają, rozmawiają, przepraszają, robią plan, co możemy zrobić, żeby, żeby to się nie powtarzało, bo nam zależy na sobie, bo nam zależy na tym związku. Pracują nad tym związkiem cały czas, cały czas. Polecam bardzo, yy, yy, polecam bardzo tutaj, yy, jeśli, jeśli interesują Cię tematy pracy, jak pracować na związku, książkę yy, Dawida i yy, i Zosi Rzepeckich, nie mam tu pod ręką, Tu, fun, trz, oni mówią o takim programie Trzy filary związku. Ta, ta, ta ich książka jest coś o rodzicach w tytule, ale generalnie oni promują, mają też programy online'owe dla par. Zosia i Dawid Rzepeccy robią kursy i szkolenia, i spotkania, i warsztaty z tantry dla par, ale tantry rozumianej nie w taki sposób jako, jak, jak, jako fikumiku w łóżku, tylko tantry rozumiane jako głęboko, głębokie, głębokie duchowe porozumienie w parze. Więc oni mówią zawsze o tych trzech filarach w parach, dla par. To jest komunikacja, to jest intymność yy, i ten trzeci mm, umknęło mi, przepraszam bardzo. Jak mi się przypomni, to, to dam w opisie. Polecam, zapoznajcie się na stronie u nich z, z, z programami online. Kupcie książkę, poczytajcie, to jest zawsze ten punkt wyjścia, więc jest szansa na naprawdę w listopadzie bardzo fajną relację. Fajną relację, ale to nie znaczy siedzenie i odpoczynek, nic nie robienie. Fajna relacja to jest też dbanie, to jest też zadanie o dbanie o tą relację. Jeśli chodzi o zdrowie, karta szczęśliwa w zasadzie, chociaż niektórzy zwracają uwagę na, na to wzgórze tutaj, które jeśli chodzi o miłość mówi o mm, pasji, o, o takiej, no, ten wzgórze, on mówi o namiętności. Ale jeśli chodzi o zdrowie, to tam spotkałam się z taką interpretacją, że może mówić ta karta pokazywać na jakieś guzy. Ja nie mam takiego osobiście doświadczenia. Raczej karta Kochankowie, powiedziałabym, że ym, raczej się łączy z tym, co mówiłam wcześniej, z tym, z tą pracą nad miłością na siebie, bo zdrowie to nie tylko cie-, ciało, ale też emocje, psychika, to też jest element naszego zdrowia, więc raczej bym mówiła, że, że to by oznaczało, jak ty się masz z, z miłością do siebie, może tu wymaga ten obszar za-, zajęcia się. Ale spotkałam się z tym w różnych miejscach, e, więc dlatego mówię, że może warto też zwrócić uwagę, e, przebadać się w taki, jeżeli jakiś, jakiś guzek, coś niepokojącego tam się wydarzy. Ym, może, ponieważ tu jest też, tu jest też mm, nagość, czyli takie odsłanianie się, jak, jaka jestem. Tematy wstydu. To też jest znowu e, na tantrze, na warsztatach u Rzepeckich e, są to tematy, które są uleczane, polecam. Temat wstydu e, w, w, w miłości, w seksualności, jak tutaj się macie. Jeśli chodzi o pracę, pomyślna karta, która pokazuje pomyślną współpracę. Pomyślną współpracę, bo tutaj w relacji, w tematach pracy i zarabiania to ta karta może pokazywać bardzo pomyślną taką współpracę z kimś, bo jest drugi człowiek. Ale też podjęcie decyzji, bo jest to karta związana z podejmowaniem wyborów, To jest karta, która też by mówiła, na przykład dla osób, które szukają jakiejś zmiany, czują, że miejsce, w którym pracują albo to, co robią, nie, niekoniecznie jest to, to ta karta mówi: idź za tym, co kochasz. Rób to, co kochasz. Co kochasz? Zadaj sobie to pytanie. Co ja kocham najbardziej? Czasem jest to jasne. Ludzie mają coś, co wiedzą, że kochają, ale robią coś innego, a to robią po godzinach, nie? Ale na przykład jak ktoś się pyta, wiem, że muszę zmienić swoje życie, chcę zacząć coś nowego, nie wiem co. Jak wy, wyjdzie ta karta, to a co kochasz robić? No, uwielbiam być z psami. No to zrób kwalifikację na pracę, na to, żeby pracować jako behawiorysta czy behawiorystka psi, prawda? Na przykład. Idź za tym, co kochasz. Albo y, w ogóle, y, y, jeśli, jeśli mówi o radzie, to też mówi znajdź kogoś, z kim ci się bardzo dobrze współpracuje, z kim masz połączenie takie fajne, to będzie bardzo dobra taka partnerska współpraca. No, moi drodzy, te karty na ten rok są zaskakująco pomyślne. Myślę sobie, tak troszkę pamiętam, jak, jak wyciągałam karty na poprzednie lata w tej samej serii. One nie były tak niezwykłe. Ja wiem, że jeszcze jest grudzień przed nami, więc jeszcze, jeszcze jedna karta do, do wyciągnięcia, ale dotychczas naprawdę świetnie to wygląda.